I witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Bartek, a to jest kolejny odcineczek na naszej ulubionej farmie na Robloxie. Oczywiście tryb nazywa się Farming and Friends albo Rolnictwo i Przyjaciele, jak tam ogólnie wolicie sobie to nazywać. I w dzisiejszym, proszę Państwa, odcineczku będziemy sobie robić następujące rzeczy. Ale zanim to ogólnie powiem, jakie będziemy sobie rzeczy robić, to poczytam sobie komentarz od Magicznego, który napisał mi ogólnie takie oto rzeczy, że jeżeli jakieś zwierzę przekroczy granicę twojej działki, to zniknie. Żywopłot, tak samo jak płot, nie pozwala zwierzętom przejść, przy czym żywopłot stawiasz jako pojedyncze bloki i możesz przystawić go do ściany stodoły, tak by nie przejeżdżać za każdym razem z cysterną przez bramę. Są trzy typy mleka. Zależą one od zadowolenia zwierzęcia, a najbardziej wartościowy jest w niebieskiej butelka od dziewięćdziesięciu procent. Czyli jeżeli zwierzę ogólnie jest zadowolone, czyli nasza krówka w tym wypadku, to po prostu on daje poszczególne mleko, tak? Czyli jeżeli teraz bym w tym momencie tą krowę wydoił, to miałbym mleko na poziomie niebieskim, tak? Dobrze zrozumiałem? No w sumie zobaczę. Jak już, jak już tutaj jestem, to czemu by nie? Można sobie to, proszę Państwa, zobaczyć, nie? Okej. E, dalsza część komentarza brzmi tak. Do mleka kakaowego nadaje się zielone i niebieskie, ale to zanim do mleka kakaowego dojdziemy, to troszeczkę jeszcze czasu minie, nie? Inwestuj w sprzęt trzeciego poziomu i więcej krów. I właśnie jeżeli chodzi o poziom trzeci naszego sprzętu, to chciałem właśnie dzisiaj, dzisiejszy odcineczek temu poświęcić. Aczkolwiek wyszło tak, niestety, iż ten sprzęt jest strasznie drogi, nie? Dlatego w dzisiejszym odcineczku ogólnie, oprócz tego, że będziemy sobie właśnie inwestować już w nowy rodzaj nasionek, mianowicie chodzi mi tutaj o nasionko typu kapustę, dwa razy oczywiście sobie właśnie kupimy dzisiaj ją. Także dzisiaj troszeczkę wydawanie kasiorki nas czeka i to sporej ilości kasiorki. To jeszcze kupię sobie nowy sprzęt, aczkolwiek ten sprzęt raczej będzie tylko i wyłącznie jedna sztuka, nie? Jeżeli ogólnie mi kasy starczy, bo przed odcinkiem musiałem troszeczkę sobie ogólnie jajeczek sprzedać, z tego względu właśnie, że no trochę się przestraszyłem tą ceną, jeżeli chodzi o nowy sprzęt. Także miejmy nadzieję, że właśnie w tym momencie będzie już mnie na to, co chciałem w dzisiejszym odcineczku zrobić, po prostu stać, nie? A ja oczywiście tradycyjnie, zanim ruszymy już tak naprawdę z kopytem, to pragnę wam przypomnieć, że jeżeli taki odcinek wam się spodoba, zostawcie tradycyjnie łapkę w górę, komentarze właśnie pod filmem oraz jeżeli jesteście pierwszy raz na kanale, to subka, by być na bieżąco z materiałami. Możecie oczywiście pisać dalej jakieś fajne komentarze pod tą seryjką. Możecie na przykład napisać, czy wam się ta seria dalej podoba. Chociaż widzę w sumie, że dalej trzyma, powiedzmy, mm, wyświetleniowo się dobrze. Także chyba dalej jest fajnie oglądane.
I oczywiście, jeżeli chcecie, bo następny odcineczek chciałem ogólnie zrobić sobie taki, powiedzmy, że bardziej pod sprzedawanie towarów, nie? Czyli taki bardzo luźny odcineczek. Jezu, sto piętnaście tysięcy za dwa razy kapustę. O matko boska, masakra. Dobra, chyba będziemy stać jeszcze na, na jeden sprzęcik. Także wracając. Chciałem sobie ogólnie następny odcineczek właśnie zrobić taki bardziej luźniejszy, typu sprzedawanie właśnie wszystkich rzeczy. Także możecie sobie właśnie pod tym odcineczkiem pisać jakieś pytania do mnie na przykład. Sobie możemy również zrobić takie Q and A, nie? Także jeżeli jakieś pytanie ogólnie do mnie macie, to piszcie śmiało, ja na pewno sobie w następnym odcineczku na nie odpowiem. Dobra, także mamy w tym momencie już zakupioną kapustę. Także przydałoby się jeszcze zakupić jakiś fajny nowy sprzęcik. Nie tutaj. To nie przyczepa, tylko chyba tutaj jest to, tak? Chyba tak, dobra. Także kupujemy sobie poziom trzeci. Mm, wszystko oczywiście. I teraz pytanie, co ja bym chciał na dobrą sprawę kupić? Bo mamy tutaj do wyboru trzy nowe sprzęty, mianowicie mamy siewnik, albo jak to się tam nazywa, nie, jak mówiłem, nie znam się na farmerstwie tak w realnym życiu, więc jeżeli jakąś nazwę przekręcę, no to sorki, możecie mi oczywiście również w komentarzach poprawiać. Mamy pług. Ej, w ogóle ten pług może dwa pola jakby ten yy, robić. To jest fajne. I mamy również kultywator, tak się chyba nazywa to? Tak mi się wydaje, nie? Także teraz trzy rzeczy do wyboru i co ja mam na dobrą sprawę sobie w tym momencie zakupić. Hmm. A może ten pług w sumie? Bo to jest chyba pierwszą rzecz, jaką robimy na naszej farmie. Jeżeli chcemy sobie e, coś nowego zasadzić. Chyba tak, nie? Tak mi się wydaje, bo tak, najpierw jedziemy właśnie chyba tym, potem tym i na końcu siejemy, więc wydaje mi się, że chyba to będzie odpowiednim sprzętem na start. Także kupujemy, bo czemu by nie? A, potrzebuję traktor poziomu trzeciego, żeby kupić siewnik. No to tyle, jeżeli chodzi właśnie o poziom trzeci, nie? Mojego sprzętu. Także no niestety magiczny, ale będę musiał się na ten moment zadowolić chyba poziomem drugim. Niestety, bo taka sytuacja jest, a nie inna, nie? Bo traktor chyba, jeżeli się nie mylę, to będzie to samo chyba coś w okolicach trzydziestu tysięcy. Poziom trzeci. A nie mogę?
Jest. trzydzieści pięć tysięcy. Nie. Nie stać mnie w tym momencie. Także niestety, ale na ten moment będziemy sobie musieli kupić sprzęt na poziomie drugim. Tak wygląda sytuacja, proszę Państwa, więc będzie nas stać w tym momencie na wszystkie sprzęty, jeżeli właśnie chodzi o kupno nowych rzeczy. A w przyszłości będziemy musieli sobie zainwestować w, w lepszy poziom. I tak właśnie sytuacja się, proszę Państwa, w tym momencie ma. Także kupujemy, na co? Co tu poradzić innego, nie? Trzeba kupywać. Także zakup, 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 ok. Także mamy wszystko, co chcieliśmy, prawie powiedzmy. Więc teraz jeszcze pozostało nam na tym odcineczku, tym troszeczkę takim bardziej krótszym odcinku, bo nie oszukujmy się, nie będzie on szczególnie długi. Eee, po prostu teraz zasianie tego wszystkiego. I zobaczymy, jak również sobie nasz nowy sprzęt poradzi. Bo to jestem tego mega ciekawy. O, akurat idealnie spadł ten deszcz. Więc jeżeli zdążę, to również będzie pod tym względem mega fajnie. Bo deszcz to jest oczywiście taki troszeczkę minimalny boost do tego, żebyśmy po prostu sobie e, szybciej, żeby nam po prostu szybciej roślinki rosły, nie? Także tak właśnie sytuacja się ma. Ja sobie teraz tak sobie pomyślałem, bo jeżeli ja mam sprzęt poziomu drugiego, to czy ja będę mógł ogólnie tą kapustę sobie posadzić? Czy kapusta nie wymaga ogólnie sprzętu właśnie na wyższy poziom niż, niż drugi? Bo jeżeli tak, to będzie lipa. Totalnie mi się odcinek popsuje, ale zobaczymy, nie? Zobaczymy, zobaczymy. Ale zanim ogólnie jeszcze ruszymy sobie z tym koksem, to też będziemy sobie mogli już sprzedać ten podstawowy sprzęt. Ej, w sumie jeszcze kombajn możemy kupić nowy. O, to poczekajcie jeszcze, zobaczymy, ile kombajn ogólnie e, kosztuje poziomu wyższego. Bo też jestem mega ciekawy. Ale to za chwilkę, nie? Najpierw się musimy pozbyć tych starszych sprzętów. Tych podstawowych, które dostajemy właśnie na start gry. Na rzecz tych sprzętów już lepszych. W końcu można by powiedzieć, nie? Po dziewięciu odcinkach <laughs> nareszcie mamy nowy sprzęt. Nice. Dobra. Także e, lecimy sobie już właśnie ze sadzeniem, a na sam koniec zobaczymy, czy możemy jeszcze kombajn kupić. Bo kombajn to wiecie, kombajn to jest ogólnie już taki finish, jeżeli właśnie chodzi o sadzenie. Także kombajnem na razie się nie musimy przejmować, jak sobie pomyślałem. A musimy właśnie sobie teraz w tym momencie zasadzić, póki jeszcze deszcz, deszcz na naszą korzyść działa.
Ale raczej podejrzewam, że znając giereczkę oraz moje szczęście, to za chwilę ten deszcz przestanie lać. I będzie taki chichot losu tak zwany. Ja wam to mówię, tak będzie, nie? To tak właśnie wygląda moje ogólnie szczęście w tej grze. Dobra, także sprawdzamy nowy sprzęt. Jak on sobie tu radzi. I czy przy okazji jest w stanie właśnie... Jedno pole tylko, dobra. Czyli od poziomu trzeciego zaczyna się ten sprzęcik, dzięki któremu możemy sobie dwa pola jakby uprawiać. Okej. Cenna, cenna nauczka. Znaczy nie nauczka, tylko informacja po prostu cenna, nie? To nie jest nauczka raczej, tylko po prostu cenna informacja, która na pewno w przyszłości się mega, mega przyda. Jeżeli właśnie chodzi o to, o ten trybik. Także okej, działamy, działamy. Podejrzewam też, że lepszy sprzęt oznacza to, że troszeczkę te nasionka też będą troszeczkę szybciej rosły. Podejrzewam, że praktycznie to będzie niezauważalne, jeżeli właśnie chodzi o nasionka typu kapusta. Podejrzewam, że to bar- bardziej by, byłoby widoczne przy, przypuśćmy przy bambusie, albo przy innym właśnie yy, przy innym nasionku. Ale raczej wątpię, że przy kapuście będzie aż to tak bardzo mega widocznie. No chyba że coś tam gadam głupoty. To też możecie pisać w komentarzach, jak to właśnie wygląda pod tym względem. Czy właśnie jest to zauważalne już na poziomie drugim, czy raczej troszeczkę na wyższych poziomach jest to zauważalne. To też to będzie na pewno cenna informacja dla mnie. Także kolejne pytania możecie... Ogólnie kolejne pytania, które możecie odpowiadać, to już macie to zadane w tym odcinku, więc klawiatury w ruch <laughs> i działajcie, działajcie. Oczywiście to samo możecie działać, jeżeli chodzi o te pytania. To jestem mega ciekawy, co tam wymyślicie. Jeżeli właśnie chodzi o takie Q and A. Także piszcie śmiało, nie krępujcie się. Ja na pewno na nie bardzo, bardzo chętnie odpowiem. Bo mówię, następny odcinek to będzie raczej taki stricte właśnie na podsprzedaż, żebym sobie teraz tę kasę odrobił. Bo podejrzewam, że następnego odcinka już to wszystko sobie urośnie. Taka pusta, troszeczkę sobie oczywiście pogram, pozarabiam, znaczy pozarabiam, troszeczkę sobie jajek również tutaj zrobię, albo kurki zrobią. Ja po prostu zadbam, żeby kurki miały e, komfort do tego, żeby robić. Oraz może troszeczkę popracuję przy krówkach, nie? Także następny odcineczek będzie taki już porządny do Porządna sprzedaż będzie, nie? Na pewno tutaj robiona. Także okej. Bo trzeba tą kaskę odrobić. Miałem sto pięćdziesiąt tysięcy, mam dwadzieścia dziewięć, więc... No trochę tej kaski do odrabiania właśnie w tym momencie jest. Ale ja się tym nie przejmuję, bo gra mi się dalej w tą grę przyjemnie, więc... Fajnie, po prostu bardzo fajny trybik. Tutaj trafiłem, powiedzmy. Także okej. Już następuje ostatnia ogólnie część e, naszego sadzenia. A, bo tu mi się już nasionka skończyły, dobra. E, także trzeba będzie w, tutaj wsypać kolejną porcję. A i oczywiście się też skończył. No, typical. No jest tak bardzo typical, to jest szok. Co tu się właśnie wydarzyło. No niestety, jest jak jest. Jest, kurczę, jak jest. Ej, w ogóle zauważyłem, że ten siewnik pomieści dwieście sztuk nasion. O. Więc nie będę musiał po pięćdziesiąt sadzić. Spoko. Spoko, spoko. Nowa rzecz, którą się właśnie dowiedziałem, która się przyda w przyszłości. Bardzo mnie to cieszy, bardzo mnie to cieszy. Także ostatni jeszcze tutaj zakręt. I proszę Państwa, myślę, że chyba w tym odcineczku to by było już na tyle. Także dzisiaj troszeczkę sobie po raz kolejny poprac-, popracowaliśmy na naszej farmie. Zasadziliśmy sobie nową ogólnie mm, rzecz, czyli kapustę. Kupiłem sobie nowy sprzęt, nie taki jak, jaki chciałem, no ale zawsze to nowy sprzęt. I proszę Państwa, ten odcineczek, jak już powiedziałem, dobiegł dzięki temu do końca. Także jeżeli taki odcinek Wam się spodoba, zostawcie tradycyjnie łapkę w górę. Właśnie odpowiadajcie na moje pytania, które w tym odcinku sobie zadałem. Oraz jeżeli jesteście pierwszy raz na kanale, to subka, by być na bieżąco z materiałami. Ja Wam oczywiście bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcineczka. Życzę Wam bardzo dobrego dnia, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć, no i pa pa!